Tak się dzieje, jak zostawiamy samego brata i naklejki z kotami. Taram! Cała gitara wkłady. Yo, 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 akurat zawijam się na lekcję, będziemy z uczniami losować, kto wygrał w naszym konkursie Pan daje listek. Lecimy z koksem. Po kroku mamy napisane kto, co i jak. I tu jest do wylosowania. I dziewczyny będą losować. Pierwsze Zuzka, lecisz! No, ale nie można patrzeć. I jedna osoba. I co tam pisze?
Bartłomiej Niech pan przeczyta.
Jezus, leci mi. Jaki Bartłomiej Kraśniewski. Dobra, jedna osoba. Mamy taką osobę. Bartek Kraśniewski. I teraz Julka. Tylko nie patrzymy?
Nie patrzę.
I czytasz, kto tam jest.
Tomasz Wykipisz.
Jak? Pokaż. Wykipisz? Dobra. Gitara, to już mamy dwie osoby. Kolejna osoba losuje z pokrowca. Śmigamy kartkę jedną i co tam jest napisane?
Kosmita.
Kosmita 5? To z tego nika się śmiałem. Czyli Teresa wylosowała, widać, nie widać, oj, nie widać, światło za ostre. O, Kosmita 5. Kolejnego mamy już. Czwarte losowanie losuje najlepszy gitarzysta z najlepszych gitarzystów na świecie. Pan kolega tutaj śmiga. No, lecimy. Okej. I daj mi kartkę. Dobra, kto to jest? Marek Hanus. No i gitara. Dobra. I ostatnie losowanko bierze na siebie największy dzieciaczek w naszej firmie, czyli ja. I mamy teraz, nie patrzymy, nie patrzymy, kogo ja wylosowałem. I to mamy Misza 225. No i gitara. No i drogie dzieciaczki, to było na tyle. Każdemu, kto został wylosowany, gratulujemy i oczywiście odezwijcie się do nas na Facebooku w wiadomości prywatnej. Tam nam będziecie musieli wysłać adres, na jaki będziemy wysyłać tą przesyłeczkę. No i co? I miłego dnia Wam życzę. Na razie trzymajcie się, pa i oglądajcie następne odcinki. Pa!